Wszyscy mieszkańcy Chorzowa Batorego już mogą ze swoimi pupilami korzystać z nowego wybiegu. Obiekt mieści się przy ulicy Czempiela pięćdziesiąt dwa.
W tym rejonie miasta Chorzowa powstał kolejny wybieg dla psów. Mieści się on na ulicy Czempiela w rejonie gimnazjum numer osiem. Jest to wybieg przygotowany przez Urząd Miasta, gdzie pieski mogą spokojnie się wybiegać. Są tam urządzenia przygotowane właśnie dla nich, jak również kosze z woreczkami, gdzie właściciele są zobowiązani do sprzątania nieczystości po swoich pupilkach.
Wybieg dla psów w Chorzowie Batorym to czwarty taki obiekt na terenie miasta.
To już jest czwarty wybieg dla naszych milusińskich w naszym mieście. Wcześniej otworzyliśmy takie wybiegi dla, dla psów w Parku Róż, także w Chorzowie Drugim przy ulicy jedenastego listopada mamy także wybieg wybudowany przez Park Śląski, który oczywiście leży na terenie Parku Śląskiego. Tym razem, no można powiedzieć, w ostatniej takiej dzielnicy, gdzie, gdzie do tej pory nie było takiej infrastruktury, otwarliśmy już, funkcjonuje wybieg dla psów w Chorzowie Batorym przy ulicy Czempiela. To jest duży wybieg, to jest ponad sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych, pełny infrastruktury, która umożliwia dobrą zabawę zarówno dla, dla, dla psów, jak i też dla właścicieli. Jest tam ławeczka, jest też kosz na śmieci, gdzie można posprzątać po swoim milusińskim, ale także są kładki równoważnie, gdzie psy mogą się bawić.
Obiekt w Chorzowie Batorym to największy wybieg dla psów w mieście.